Kobiece piersi w ciąży są najpiękniejsze, najbardziej jędrne, krągłe i ładnie uniesione. Włókna kolagenowe są naprężone. Jeżeli chcesz zachować tą krągłość tych piersi, musisz o nie zadbać. Aby zadbać o nie, musisz je nosić w dobrze dopasowanym biustonoszu. Musisz też pamiętać, że twoje piersi będą miały za zadanie wykarmienie dziecka. Ono tu będzie ważne, ale równie ważne będą też twoje piersi. I teraz musisz zwrócić uwagę na to, że aby zostały takie, jak są teraz, poświęcisz im troszeczkę czasu. Ten czas będzie polegał na tym, że będziesz musiała dobrze dopasować biustonosz. Będziesz musiała zwrócić uwagę na to, czy fiszbin idzie od mostka i wychodzi daleko poza pachę. Dlaczego? Ponieważ fiszbin, okalając kulę biustu, nie może uciskać kanalików mlecznych, kiedy już dojdzie do karmienia. Zawsze powinny twoje kule spoczywać w staniku, aby mogły odpoczywać. Dlaczego? Ponieważ po nakarmieniu dziecka nie możemy ich sobie puszczać samopas. One powinny być zamknięte w miskach, żeby odpoczęły i przygotowały się na następne karmienie. I tobie, dla ciebie jest to też ważne, żeby te kule, spoczywając w staniku, nie przeszkadzały tobie w codziennych pracach. Żeby kule nie przeszkadzały tobie w codziennych pracach. Ważne jest, abyś dokładnie wiedziała, jak ma iść fiszbin, jakie mają być naprężone ramionczka, jak mocno, ponieważ ten nacisk i dobre wyważenie podbiuścia oraz ramionczek da ci efekt komfortu. Będziesz się czuła ładnie i kobieco. Jeżeli jesteś zainteresowana szczegółami, zapraszam Ciebie do prezentacji.
Najpiękniejsze piersi są u kobiet spodziewających się dziecka. Na początku ciąży ulega powiększeniu podbiuście i kule biustu. Towarzyszy temu czasem ból. Dlatego jest chodzenie i spanie w dobrze dopasowanym biustonoszu, aby piersi miały podtrzymanie, oraz odpowiednia pielęgnacja skóry biustu balsamami lub oliwką. Podczas ciąży następuje przyrost ciała w obwodzie. Także rozmiar miseczki może ulec zmianie nawet o trzy rozmiary w górę. Dlatego istotne jest dopasowanie odpowiedniego stanika w odniesieniu do etapu ciąży, w którym akurat jesteśmy. Miseczka musi być dopasowana, aby zmieściła pierś i nadążyła za jej wzrostem. Kobiety w ciąży mają swego rodzaju misję. Powinny przez całą ciążę dbać o swoje piersi. Na początku ciąży kupujemy biustonosz z obwodem zapiętym na ostatnią haftkę, czyli wewnętrzną. Będziemy się rozrastać w tym miejscu i musimy sobie zapewnić dodatkowe dwie haftki luzu na przyszłość. W trakcie powiększania się podbiuścia rozpinamy się na luźniejsze haftki. Obwód powinien być luźniejszy u kobiet w ciąży, ale nadal powinien spełniać swoją funkcję, czyli podtrzymanie piersi. Gdy zbliżamy się do porodu, warto zainwestować w biustonosz z zapięciem klik-klik tuż przy ramionczku, co ułatwi nam karmienie dziecka. Biustonosze do karmienia dobrych firm, na przykład Alles lub Panache, posiadają bardziej miękkie fiszbiny, czyli druty, które okalają całą pierś, a ich zakończenie zachodzi daleko za kanaliki mleczne. Podczas ciąży piersi mogą wzrosnąć nawet o trzy rozmiary, co może spowodować powstawanie rozstępów na piersiach. Dlatego ważna jest ich pielęgnacja. Piersi powinno się nawilżać kremem, balsamem, mleczkiem, oliwką dla dzieci, co zmniejszy ryzyko wystąpienia rozstępów na skórze.
Karmienie dziecka może sprawiać ból, dlatego jeszcze przed porodem warto hartować sutki lodem ruchem okrężnym, kostką lodu dookoła sutków. Aby nie dopuścić do zatoru mleka w piersiach, należy używać laktatora. Najpiękniejsze piersi mają kobiety w ciąży. Są piękne, pełne i niekiedy ciężkie. Aby zmniejszyć uczucie ciężaru i ulżyć sobie, najlepiej nosić biustonosz z odpowiednio dopasowanym obwodem, na którym będzie spoczywał nasz biust. W okresie, w okresie laktacji nasz biust przechodzi niesamowite wahania, jeśli chodzi o rozmiar. Maleje wraz z nakarmieniem dziecka i rośnie, gdy robi się ono głodne i chce jeść. Po nakarmieniu dziecka biust powinien zostać zamknięty w miseczkach, aby odpocząć. W okresie laktacji piersi są narażone na wahania rozmiarów, czyli szybkie rozciąganie skóry i skurczanie. Dlatego zawsze powinno się mieć dobrze dopasowany biustonosz. Często panie narzekają na gorszą kondycję piersi po ciąży i karmieniu. Robią się obwisłe, skóra staje się papierowa, widoczne są rozstępy. Aby tego uniknąć, koniecznie przez całą ciążę, podczas karmienia piersią i pół roku po zakończonej laktacji śpimy i chodzimy w biustonoszu. Pół roku po karmieniu piersi regenerują się i dlatego jest to ważny czas na ich pielęgnację i pomoc im w odnawianiu się. Dziękuję za uwagę.